Także pan prezydent Ełku na pewno rękoma, nogami będzie też władz wojewódzkich starał się, żeby coś po tej linii porozmawiać.
Trasa Ełk-Orzysz. No myślę, że jak najbardziej potencjał, wiadomo, Mazury, potencjał linii przede wszystkim z Ełku przez Orzysz, Mikołajki, Mrągowo do Olsztyna, tak? To jest, myślę, że plan maksimum. Natomiast plan minimum to zdecydowanie warto myśleć o pociągach turystycznych. Na przykład w lipcu przyjedziemy pociągiem z parowozem do Giżycka, myślę, że również do Ełku, do Orzysza. Nasze doświadczenia pokazują, że jeżeli współpracuje się z samorządami i jest coraz więcej chętnych, to nie ma żadnego problemu, żeby do Orzysza wróciły standardowe pociągi. To jest kwestia współpracy i przede wszystkim z Urzędem Marszałkowskim, ale też przede wszystkim pokazania właśnie takimi pociągami, że można.
Ta linia z Ełku do Orzysza, dalej przez Mikołajki, Mrągowo do Olsztyna może się okazać bardzo ważną linią nie tylko pasażerską, ale przede wszystkim turystyczną. Jak widać, są pasjonaci kolei, ludzie, którzy chcą poznawać Polskę, Mazury. I myślę, że siłą samorządów, nie jednego samorządu, ale samorządów gminnych, miejskich, powiatowych, a we współpracy z Urzędem Marszałkowskim dużo można osiągnąć. Jak widać potencjał. My wpisujemy się już, ja to deklaruję, na lipiec po to, by taki skład przyjechał do Ełku, parowóz oczywiście, Chcielibyśmy promować kolejnictwo, turystykę i rozwijać dzięki temu turystykę.
I patrz, oni tam jakąś pochodnię odpalili. Patrz, Rynkowskiego zaśpiewali.
Aha.
No to do przodu.
Do przodu?
I możemy... No już zbliżamy się do osiemdziesiątki.
Zbliżamy się.
Jeszcze, jeszcze cofnąć.
Dobra.
Bez wciskania.
Mówimy, jakiś trafi się ciężki pociąg.
Czyli tutaj na łukach się nie...
Nie ma, nie ma.
Nie ma czegoś takiego, że się zwalnia na łuk.
Oj.
Są geometria toru daje na to, że
Po to, po to są przechyłki robione. Geometria toru jest.